Tego u nas jeszcze nie było. Pierwsze w powiecie dębickim samochodowe, mobilne kino letnie Gminy Dębica już za nami. Na parkingu firmy Śnieżka w Brzeźnicy pojawili się zmotoryzowani fani projekcji pod chmurką. Zobaczyliśmy komedię pod tytułem Sposób na teściową z JLo.
Czujemy się jak w amerykańskim filmie.
Fajny film. Miło spędzić czas razem.
Niech się coś w końcu dzieje w tej Dębicy.
Fajna, fajna, więcej takich inicjatyw w naszym regionie. Myślę, że to będzie fajnie.
Jest pora wakacyjna, trzeba sobie szukać wszelkiego typu rozrywek. Dobrze jest sprawa nagłośniona na, na Facebooku, w gazecie lokalnej. No i fajnie by było nie skorzystać. Uważam, że fajna impreza, dobra dla każdego, w każdym wieku.
To warto skorzystać z takiej okazji, nagłośnione bardzo dobrze, więc, więc przyjechałyśmy zobaczyć, potwierdzić.
Żeby miło spędzić wieczór z córką. Przyjechałyśmy.
Chciałam spędzić czas z mamą po prostu.
Fajnie, myślę, że sympatycznie. Widziałam, że wcześniej były też jakieś kina letnie w różnych miejscowościach. Widziałam, że fajnie to wyglądało, ale nie miałam e, możliwości, żeby być. Więc stwierdziliśmy, że przyjdziemy dzisiaj i skorzystamy. Plus to, że e, pierwszy rząd dla kabrioletów, więc...
Na plenerowy seans zaprosili Gmina Dębica, Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji Gminy Dębica, Akademia Piłkarska Gminy Dębica, Chemik Pustków oraz partner strategiczny Śnieżka.
Ani na terenie gminy Dębica, ani w powiecie dębickim nie było jeszcze mobilnego samochodowego kina letniego. Zorganizowaliśmy wspólnie z firmą Śnieżka tutaj przed siedzibą. Jest to jedyne miejsce na terenie gminy Dębica, gdzie mogliśmy zorganizować takie kino letnie, więc bardzo cieszymy się, że w dniu dzisiejszym możemy to kino letnie tutaj organizować. W dniu dzisiejszym będziemy dla wszystkich wyświetlali film Sposób na teściową.
Samochodowa filmowa Noc pod Gwiazdami to nie tylko projekcja, ale również atrakcje. Na kinomaniaków czekał gratisowy popcorn oraz testery farb przygotowane przez Śnieżkę.